Dobry wieczór i teraz chcieliśmy Wam przedstawić dwóch szalonych, zapalonych wędkarzy.
Dobry wieczór. Tak.
Godzina 23,
20.
23:20. My właśnie pakujemy się na łajbę i wiecie co? 25 dzień. Nie powiemy Wam jakiego miesiąca, dlatego, bo no nie miałeś tego mówić.
Października.
Żeby nie kodowali, w jakim dniu najlepiej biorą ryby.
No tak, no tak, no tak, mają przegrane znowu zawsze.
No, musimy omawiać scenariusz przed.
Tak.
I pytałeś teraz, w jakim dniu najlepiej biorą ryby.
Ale to październik następny rok ma być. <laughs>
Próbujemy, będziemy próbować i jak to zawsze rozpoczynamy. Z Pawłem mieliśmy już do czynienia. Wy znacie Pawła, ja znam Pawła, znamy się wspólnie. Jak to by powiedział? Ahoj, przygodo, ahoj.
A dzisiaj będzie richtig Eldorado.
Będzie, tak, będzie, będzie. Aha, zapomnieliśmy TikToków, bo to
TikToków nie mamy.
pamiątką będą już, każda jedna ryba będzie uwieczniona na zdjęciu.
Tak, tak, tak.
Na zdjęciu. Będzie później widać każde zdjęcie czy nagranie,
Chcieliśmy kupić tiktaki.
ale wszystkie stacje w Holandii są zamknięte.
Właśnie.
Wszystkiego dobrego, nie zanudzamy, lecimy, bo ryby czekają.
Ciao, ciao.
Ciao, ciao. Coś tutaj się dzieje, słuchajcie. Nie wiem, Paweł stara się uruchomić przygotowania. Właśnie zwijamy. W liczbie pojedynczej zwijamy. W liczbie pojedynczej zwijamy. Bo ja powiedziałem właśnie zwijamy. Teraz motorek cyku pyku. Pięknie od strzału. Dobra, działamy dalej. W liczbie już mnogiej. Godzina 1:33. Paweł jak zwykle rozpoczyna. Już robię zdjęcie. Słuchajcie, w Holandii dzieją się bardzo dziwne rzeczy, bo nawet barki potrafią transportować księżyc. Proszę bardzo, żeby nie było, kiedyś ktoś coś tam mówił, że ukradli, a to po prostu tylko przewożą. Nie ma to, że tamto. O, proszę bardzo. Ładnie zapakowany na barkę i sobie spływa.
Jutro go <laughs> przywiozą z powrotem. Będą chyba ryby brały, bo nutrie zaczęły swój żer. <laughs> Zaczyna się coś dziać, wiadomo co. Uwaga. A gdzie koleżanka płynie? A, proszę bardzo, jaka wypasiona. No, jak szybko. Dzień dobry, a może na łódkę? Jakąś przynętę podamy? No, nie ma problemu. Okej, ale wypasiona. O, o, o. Chciałem powiedzieć, że o godzinie którejś nieznanej dla nas obojga jest druga ryba na pokładzie, która macha ogonkiem. Pawle, robię tobie zdjęcie, żeby uwiecznić, że ryba takowa jest. Czekaj sekundę. Nie wiem, co się dzieje, ale Paweł zasmuca mnie swoją poważną postawą. Trzecia rybka na pokładzie, już robię jemu zdjęcie. Uwaga. Dlaczego ja nagrywam tutaj? Dobra, nagrywam, myślałem, że rękę swoją nagrywam. Oczywiście to będzie czwarte ujęcie. Czy możemy zatrzymać ten film? <laughs> Robię zdjęcie. Chciałem powiedzieć, że Pawłowi już podziękujemy. Paweł opuści ten pokład w jakiś sposób, nie wiem <laughs> jeszcze jaki, ale nagram to na pewno. <laughs> A teraz zrobię zdjęcie. Ech, coś mogę powiedzieć, to może niech Paweł się coś wypowie.
Dobry wieczór. W końcu, w końcu, w końcu.
Już dzień dobry. Dobry wieczór to panu już powiemy.
W końcu.
<laughs> Dobranoc.
W końcu ten pan coś dzisiaj wytargał.
No i proszę o zdjęcie.
Bardzo, bardzo ładnego. Zobaczymy.
Wariowali, wariowali. Wracamy z powrotem na łajby. Godzinka z paroma minutami drzemka i wracamy obławiać. Szału nie było. W moim przypadku Paweł coś tam złowił, jakieś brania były i powiem wam, że lecimy dalej walczyć.
Lecimy dalej walczyć, próbować. Ryba się pojawiała, wychodziła i tylko tyle. Spoglądała i uciekała. Z relacji wędkarskich z osobami, które tu znamy, rozmawialiśmy. Jest właśnie tak, jak mówię. Pokazuje się ryba i ucieka, jakby się bała, jakby była poparzona, ale mam nadzieję, jakby była poparzona, ale mam nadzieję, że to zaowocuje, bo jak się szuka, to się znajduje. Lecimy z tematem.
Druga nocka przed nami, to znaczy my jak wypłynęliśmy, to jeszcze nie wróciliśmy. <laughs> I tak będzie planowana nocka, dłuższa nocka, bo godzinę nam się wydłuży. Pierwsze refleksje po pierwszej nocce. Nie wychodziły duże sandacze, wychodziła ryba, nie chciała brać. Można tu spojrzeć z innej strony. Oglądający mogą pomyśleć, Paweł złowił, ty nie złowiłeś. Praca, praca i praca. Agresywność. Wypracował je Paweł. Szacun, bo naprawdę nie chce ryba współpracować. Ja również nad nawet tą jedną, dwoma braniami ciężko musiałem się skupić, skoncentrować. Jak ruszyć tym kijem? W którą stronę? W prawo, w lewo.
Bardzo ciężko.
Nie zawsze tak jest, że ktoś, wszyscy muszą razem równo łowić. Zobaczymy, co nam przyniesie noc. Ta nocka ma się zmienić wiatr na zachodni w nocy. Przestawimy jeszcze godzinę sobie, żeby ten zachodni nam wiał dłużej. A co będzie, jak będzie, to się okaże. Nara.
Nara.
Rozpoczyna się tragedia. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok i Pawła nie rozbolą rączki. Zdjęcie będzie już. Paweł chyba złowił setnego sandaczyka. Czy oby na pewno Paweł zamierza jeszcze dzisiaj wędkować? No, robimy zdjęcie. My kończymy z Pawłem wędkowanie. Tak się zastanawiamy, co z tą rybą się dzieje, gdzie ta ryba jest. Tak idziemy po pomoście i tak zagwozdka, co się działo? 2 dni wędkowania. Tragedia, brak ryby, brak reakcji. A kto wie, trzeba zawsze być pozytywnej myśli. Może gdzieś na brzegu leżą, coś robią. Nie wiem. Nieraz trzeba i przy brzegu szukać ryby. O, proszę bardzo, ile drobnicy, powolutku. Powolutku, ale drobnicy jest od groma. O, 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 pięknie. Piękna drobnica. Kto tam wie, co w wodzie piszcze, jak drobni. O proszę, jaki piękny garbu. Ole garbu z 40 centymetrów. Jak byk. Ale tak 40 to spoko, spokojnie. O proszę, o proszę, jakie ryby tu są. Po co my tak daleko odpływaliśmy od portu?
Patrz, następny okoń. Zobacz, proszę bardzo, siedzi. Garbusek ładny. Tak, jest i garbusek. Może jeszcze węgorze się pojawią w łowisku. Pięknie, no idziemy powolutku. No, nie, to następny raz tutaj na nockę. Pod brzeg. No konie są i ile drobnic, a może jeszcze sandacze się pojawią. Kto wie. Kto... O proszę, węgorz jest, patrz, Paweł, między kamieniami, widzisz łeb?
Ja, ja.
Widzisz? Tu?
Ja, ja.
Jest węgorz. Tam jest zawinięty, tam ogon wystaje.
Ja, ja.
Zobacz, jak wąs zawinięty.
Ja.
Jest pięknie. Nie, następny raz tutaj siadamy. A węgorzy w Holandii nie wolno łowić. Uwaga. Może jakieś jeszcze? Patrz, węgorz, następny. Spójrz. Jest węgorz.
Ja, patrz, tu okoń.
Jaki piu... No po co my te okonie tak szukali daleko, chłopie to... Oj, proszę, no patrz, ją gania, gania rybę, patrz, żeruje. Zobacz. Zobacz, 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 zobacz. No Zobacz. Zobacz, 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 zobacz. No węgorz.
Sandacz.
O, jest i sandacz. Proszę bardzo. I mamy sandacza. No i patrz, no pięknie. No kuźwa, Paweł, no co ja ci mogę powiedzieć, no. No co, no. Już wiemy dlaczego ryby...
Ile tych żywców, masa.
Już wiemy, dlaczego ryby nie biorą, bo ryby leżą przy brzegu i się tutaj odżywiają. Proszę bardzo. Tam, gdzie jedzonko, to i wszystko. No. Pięknie. Ślicznie to wygląda. Witaliśmy Was, było ciemno. Żegnamy również ciemno. Dwie nocki za nami.
Tak.
Paweł pokazał, że można wydłubać nawet w trudnych warunkach. Walczył. Podobało mi się to. Naprawdę wywalczona ryba, bo tej ryby nie było.
Nie było, było ciężko.
Nie było. Nie było. Ja skończyłem z wynikiem jeden, jedyny sandaczyk. Paweł złowił dużo ich więcej. Na materiale będzie wszystko widać. Dziękujemy za oglądanie, dziękujemy za polubienia. Fajnie było z Wami spędzić miło czas nad wodą. I to, że nie brały, to, że ich nie było, to nie znaczy, że my tu nie wrócimy i nie pojedziemy ponownie.
Tak, to jest.
To są ryby.
Tak.
Trzymajcie się, do usłyszenia.
Nara. Ciao, ciao.
Nara. Ciao.